Yo, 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 hello, hello, witam was bardzo serdecznie na C S G O Skins, gdzie dzisiaj wielki big day odcinek, ponieważ wszystkie nowe skrzynki, które tutaj weszły, będziemy testować na Jokerach, a na Jokerach powiem wam, że są one bardzo konkretne. No i jak na takie skrzynie, które tutaj są, nie są też aż tak zbytnio drogie. Wczoraj nam Jokery nie oddawały, ale na akurat streamie to, co się działo, to mam nadzieję, że powtórzy się to właśnie na tym odcinku, ale zaraz, ponieważ i dla wpłacających z moim kodem adiksoon przez dwa cały czas macie dziesięć skinów do wygrania, dziesięć praktycznie tysięcy złotych jest tu jeszcze do zgarnięcia. Dziękuję wszystkim wpłacającym. Również w tym odcinku to zgarnięcie macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie i chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie trzydzieści pięć procent więcej bonusu do depozytu przy każdej wpłacie. Zaczniemy ten odcinek nietypowo, bo spróbujemy sobie otworzyć tak wszystkie skrzynie po sześć razy. Po sześć razy niech będzie. Pierwsza seryjka tutaj, gdzie mamy do wygrania i rękawiczki moguły, i tutaj fajny dopplerek jest. Chociaż ja tego Survival Knife'a to ja nawet nigdy w C S-ie nie mam, tak szczerze. Nie wygląda on tak do końca źle i proszę! Jest Doppler Phase jeden i on jest warty dwa jeden trzy siedem prawie. Dobra, ładnie. Pierwszy dropik elegancko zwrócił nam się. To jeszcze jeden, jeszcze jeden. Sześć skrzyneczek mieliśmy otworzyć i teraz przeleci, przeleci. Myślałem, że jeszcze rękawiczki do kolekcji. Ale akaczyk za tysiąc sto złotych, więc dwa razy otworzyliśmy i dwa razy na profit. Pierwsza skrzynia, Lifesaver, chyba chcę dzisiaj oddawać. Lecimy do kolejnej. Mamy tu krabika, czy to tam jest rak, czy krabik, chuj go wie. Nieistotne, ponieważ tutaj fejdy, tu fejdy i tu są bardzo mocne te fejdy, bardzo drogie przede wszystkim, bo ten fade kosztuje i jest warty osiem koła. Bardzo drogi. Zobaczymy. Pierwsze trzy. No i bez niczego, bez niczego. Niestety, ale zabiera, ale zabrało. No i po raz drugi, czy będzie teraz jakaś okazja? Przeleciał tutaj fejdzik talon. Dobra, była okazja i niestety niewykorzystana. Teraz najdroższa skrzynia. I tu już jest troszeczkę cena większa niż w tamtych, nawet nie troszeczkę, no ale M dziewięć, Poseidon, Karambit. Karambita już mieliśmy okazję wydropić, więc teraz M dziewięć albo Poseidonik po raz pierwszy, trzy skrzynie. O jest.
Chyba bym wolał, żeby te tańsze dzisiaj... O kurde, ale tu jednak akaczyk wypadł za dwa koła. Wolałbym, żeby dzisiaj te tańsze nie odda, tańsza nie oddała, tylko jednak ta droższe, te droższe tutaj, żeby się bardziej popisały, ale to nie jest koncert życzeń, to nie jest koncert życzeń, to jest C S G O Skins. No i skoro wyszliśmy z samych tych openingów tutaj niestety na minus, no to przychodzą teraz z pomocą dla nas bitwy. Tą najtańszy, najtańszą zostawię w spokoju. Wezmę się tutaj za te najdroższe i gdzie jest tutaj ta za sześćset. Czekajcie, bo ja nie wiem jak on... A, bo my niżej musimy iść. Bo nie wiem jak one się dokładnie nazywają. O, jest. Takich dziesięć. Spróbujmy. Może jakiś fedzik wyleci. No i dorzucimy tutaj sobie jeszcze trzy takie. A nie, czekaj, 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 bo to jokery nie wzięliśmy. Jokerów nie wzięliśmy. Przepraszam, pardon, pardon, już wracam, już wracam. Jokerki. I dajcie mi tutaj trzy i już jest konkretna tutaj suma. I to jest konkretna bitwa. trzynaście skrzyń. Oby to było wygrane. Powiem tak, oby to było wygrane, bo jak przegramy, to w ekwipunku jeszcze skiny mamy, które byśmy mogli tu sobie rozdysponować, ale jednak wolałbym ich tutaj nie tykać i oby tutaj był win. Czekamy na przeciwnika i się widzimy. Mamy oponenta. Mamy oponenta Bartolollo. No to chyba będzie wpierdollo. Chyba będzie wpierdollo. Oj, <laughs> Fejdzik, ja cię. No dobra, Fejdzik to jeszcze nie jest najdroższy skin, także... Także czekamy, czekamy tutaj, aż sprawa się rozwinie. I oby ten Fade wypadł, no oby ten nie, znaczy nie M cztery, tylko ten talon. Ten talonik jest naprawdę sporo warty. Ale no tak jak powiedziałem dzisiaj, to nie jest koncert życzeń, my tu jedynie możemy sobie poglądać, jak leci, jak się kręci. Ale jakbyśmy mieli na to jakiś wpływ, to bym był milionerem, ale no niestety. No niestety. Jeden fade, trzy skrzynie do końca. Czy Raczek jeszcze coś tu zarzuci? Czy Raczek nieboraczek coś tu jednak jeszcze poratuje? Oby, oby, bo ta bitwa nawet się nie zwróci. Tutaj nie ma nic. Tu nie ma nic, no i musi zamek, kurde, uratować. Zameczek, który też dzisiaj totalnie nic nie dał. Dwie skrzynki, które nam nic totalnie dzisiaj nie dały, tylko ta najtańsza, nie? Jakby na ironię losu. Akurat najtańsza musiała nam dzisiaj sypnąć, kiedy nagrywamy skrzyneczki Joker. I dupa. I ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ej, tragedia z tymi Jokerami, tragedia z tymi do Jokerami. Dobra, ratujemy tutaj sytuację. Sprzedaję sobie jeszcze tutaj tą kosę i jeszcze tego tak nie skończymy. No ja chcę dzisiaj coś tutaj trafić.
Coś chce trafić, odejmujemy sobie tutaj te skrzyneczki sześć, dobra, będzie dziewięć w takim razie, standardzik. No i znowu, czekamy na oponenta. Jest kolejny oponent, jest kolejny, ale to już jest tak zwana pułapka nastawiona na tutaj kolejnego oponenta. No tu na pewno przegra, to już na pewno my zdominujemy i ten Joker właśnie o to chodzi! Tak zem czuł, jest pierwszy fate. Jest pierwszy fate tutaj dla nas i jeszcze Talon. Let's go, let's go, niech to będzie ta bitwa. Pięknie. Nie zatrzymuj się, wariacie, nie zatrzymuj się. Napędzaj, napędzaj, jeszcze może M cztery, takie skiny tutaj w sobie masz. Dawaj, M cztery. Aj, aj, no już nawet tego tańszego chciałem, już nawet nie chciałem tego Talona. No dobra, może w końcu ta za tysiąc coś tutaj odda na tym odcinku, bo ona to tutaj naprawdę jeszcze nic nie pokazała. Jak jeszcze z tej skrzynki wcześniejszej jakiś tam M cztery Fate wyleciało, tak z tej... Ja pierdzielę. Wstyd. Wstyd, hańba i niedowierzanie. Wstyd, hańba i niedowierzanie. Dobra. Musimy chyba jej pomóc, tej najdroższej skrzyni. W takim razie. Najlepiej pomóc, wpierdzielając największą ilość skrzyń. Standardzik, standardzik. Lecimy po kolejną bitwę. No i znowu się widzimy, jak ktoś dobije. I jest po raz kolejny. Jest po raz kolejny Kuć Keshi. Oj, pchasz się tutaj na pod gips. Pchasz się pod gips. Po raz kolejny, dobrze, M cztery, Jezu, najdroższy skin jak na razie. M cztery. Okej. No, czy to jest bitwa na przełamanie? Coś niby daje, coś niby daje, no ale... Na tej M C to się skończy? Matko jedyna, ty. Nie no, gdzie jest ten M dziewięć? Gdzie jest ten Poseidon? Gdzie są te skiny? Jest! Poseidon! Boże! Poseidon! Ale ta... Dobra, ewidentnie te jokery nie są dla mnie. Nie no, jestem wkurwiony, nie? To jest ostatnia bitwa teraz, którą montuję. Nie wiem, ja jak, jak tutaj mam się odkuć, to chyba jej tylko i wyłącznie widzę taką opcję tutaj dzisiaj, nie? Na tej skrzynce na cztery osoby underdog. No i, i tak zrobimy. I tak zrobimy. Dodaję bota, dodaję bota. I jako że dzisiaj jest opo- dużo oponentów na stronie, no to na czwartego znowu poczekamy. Dobra, ten, ten Keshi to ja nie wiem, ile on ma Keshi. Ile on ma Keshi, <laughs> ale powiem wam, że już tutaj raczej odpada z tej bitwy, tak przynajmniej mi się wydaje. Lecimy dalej. My jeszcze, jeszcze, jeszcze w walce jesteśmy, chociaż teraz Digielek jakiś za osiemset złotych, nie no po co to, po co to?
I jeszcze M cztery Fade. No nie, no to gdzie? Po co? Te, to, to już tym bardziej po co? Nie, no dobra, ja widzę, że dzisiaj te jokery to ewidentnie nie dla nas, nie? Nie dla nas. Jeszcze to. Dobra. No i teraz akurat kiedy jest underdog, to musi zacząć nam takie skiny dropić, nie? I M cztery, i Talon Fade, i wszystko, co się tylko i wyłącznie da. Szkoda tej bitwy, bo tu już będzie naprawdę przeogromna suma. Tu już będzie przeogromna suma. I taką bitwę dzisiaj potrzebowaliśmy w odcinku. I nie będzie ona dla nas. I nie będzie dla nas. No niestety, walczyliśmy rękami i nogami. Nie dało, nie, nie, nie dało się zrobić nic. Przynajmniej nie będziemy ostatni. Dobra, czyli jakby nie underdog, jakby nie underdog, to też byśmy przegrali. Kończymy to, kończymy. Poseidon dzisiaj, nie, jeszcze Fade, przepraszam, jeszcze Talon Fade tutaj by dropił. Poseidon i Talon Fade, ale i tak jednak ten odcinek jest na ogromnym minusie. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych. Nara.